Ostatnio wraz z esem i babcią Marysią postawiliśmy Withera i zniszczyliśmy wszystkie cztery spawnery w bazie Sagiego. Niestety ktoś mnie wydał i dziś przyszedł czas ponieść za to wszystko konsekwencje. Tak, kreatorek coś ode mnie chce? My w sumie mamy biznes babką do dokończenia, więc no, jakieś serduszko, coś tego, to by mi się przydało. Muszę iść w ogóle do bazy, bo nie mam, ja tam cały czas bez zapasowego seta i jeszcze wiaderka nie mam. Już muszę perełki pokupywać sobie.
O, siema Kap- Kapilot, cześć, cześć.
Siema. Ej, masz jakąś perłę?
Dobra, słuchaj.
Bo mi się perły skończyły, no.
Perła? A, a ile masz?
No zero właśnie mi się skończyły, bo ja tu cyknąłem, bo ja byłem dosłownie tam do mojej bazy szedłem, ty wiesz gdzie mamy bazę. Ja po prostu tą perłę długą z tridentem cyknąłem, wiesz? A wolę zawsze mieć.
No, no, no szczerze, ma- mało mam tych pereł. Mogę ci dać e, jedno maksymalnie mam, nie?
Dzięki, dzięki. Co tam, co tam kreatorku potrzeba?
E, dobra, słuchaj, bo ty, mały szponcicielu, chciałeś tutaj babcię zabić, nie?
No mam, my chcemy chyba babcię zabić, nie?
No, no my chcemy, oczywiście, chcemy ją wyzerować. Do samego końca. I teraz tak.
No.
Zrobiłem coś, co tobie się bardzo spodoba, bo wybudowałem trapa.
Ja pierdzielę, dobra, bajka.
Z- zrobiłem trapa, który jest w stanie normalnie zabić babcię na jednego, na jednego hita. I chciałem ci, ci go pokazać, jak on wygląda, no bo musisz jakby wiedzieć, zanim babcię zaprowadzimy.
Nie no, ja pierdzielę, dobra, w końcu zemsta będzie. Zemścimy się na tej penerze, jak ja ją...
Ja ci pokażę tego trapa i pomogę ci ogarnąć itemy, co ty na to?
No dobra, bo powiem ci, ja bym wolał dzisiaj z tobą pochodzić, bo po prostu jest masakra, nie?
Tylko poczekaj, wejdziemy najpierw do Stasza jednego, bo ja muszę wyciągnąć coś z skrzynek, dobra?
No. Jezu, myślałem już, że ten... Uuu!
Dobra, już, już wyciągnąłem.
Łóżeczko. Jezu!
E, to jest ogólnie moja taka tajna baza, nie?
Kurde, że... Czekaj, bo kliknąłem w łóżko przez przypadek. Może spadł, bo ja mam voice'a pod V. Kliknąłem przez przypadek łóżko i ja na czacie milion V mi się napisało, nie?
A, <laughs> okej.
A to, ale, ale masz stasza, no, powiem ci.
No, staż potężny, no bo już wyciągnąłem z tej skrzyni. Ogólnie to jest moja nowa baza. Będę musiał jeszcze zrobić potki. To e, poczekaj na górze chwilę. E, dobrze w sumie, że kliknąłeś to łóżko, bo, bo generalnie jest tam trochę niebezpiecznie, bo tam jest taki spadek i lepiej, żebyś tam nie wpadł.
No, bo wiesz co, żebym się nie wywalił, bo powiem ci, że ja nie mam w ogóle E Q przy sobie, w sensie ja mam tylko jeden totem, więc wiesz, jak mi padnie totem, to ja mam potem lipę, nie? Więc no, no dobra, no ciul, no, a gdzie, gdzie to masz, tam do góry, czy gdzie?
E, ta, ta, tam do góry. Ja już zaraz przychodzę tam, tylko muszę potki zrobić, dobra? Elo, zrobiłem potki, trzymaj jedną.
O, kurde, dziękuję ci bardzo. A ja będę wam bardzo wdzięczny, jak zostawicie w tym momencie suba, bo ponad siedemdziesiąt pięć procent osób tego nie robi. A filmy pojawiają się tutaj praktycznie codziennie. Z góry bardzo wam dziękuję. Podoba mi się ten nasz sojusz.
Jakiegoś esa babkę, no to byłby problem, nie? Musisz mieć strękwa, żeby walczyć, tak?
No, ja mam właśnie, kurde, problem największy z internetem, więc kreatorku, ja to Ja to dzisiaj na tobie polegam, ja to dzisiaj ci bezgodnie ufam, nie? Bo mnie to nawet ten szkielet by zabił, nie?
Jeszcze dam ci osiem gapów, dobra? Żebyś na pewno nie zginął. I generalnie tutaj e, ten trapik jest w cave'ie, czyli jak babcia wejdzie za nami, bo babcia ogarnia nemosy.
No.
Babcia będzie myślała, że jak wejdzie do cave'a, to wiesz, nas po prostu ciach ciach, nie? Na, na bossami.
Mhm.
A tutaj po prostu damy knoka i babcia wpadnie do trapa wtedy.
Ty, no ale fest kajwisko.
No, właśnie. No, babci się spodoba. Babcia będzie, wiesz, z Esikiem może od razu się Esika uda strapować, bo S też jakby, wiesz, e, ogarnia w nemosy.
No, w sumie? Miałbyś swojego Nemezis zabitego.
E, czekaj, ja tutaj, tutaj rozkopię tutaj. To nie było tu? Bro, gdzie ja dałem tego trapa?
Ale żeś go ukrył?
Czekaj.
Żebyśmy ją mieli jakoś łatwo wprowadzić tu, nie?
Jeszcze nie wiem.
To też może być, wiesz, potem problem.
No.
Ona też głupia nie jest.
Ta. Czekaj chwilę, tylko muszę coś... Myszka mi się odpięła.
Ej, Kreatorek, obróć się, ej! Obróć się, obróć się, obróć się!
Co? Atakują ciebie?
Tak!
Czekaj, to biję ich, biję ich!
Wlej go! Ej, dwóch! Dwóch jest, dobra, wziąłem, ja wziąłem tego, ja...
Ja ich biję! Dwu dwóch netherite'owych, co?
Weź tego, ja mam, ja mam jedną perłę. Kreatorek mi zaratuj, mi już totem idzie!
Dob dobra, czekaj, czekaj, ratuję ciebie.
Kreatorek! Wykop mnie, wykop mnie!
Kapilot! Kapilot, nie!
Wykop mnie! Miecz wyrzuciłem! Miecz wyrzuciłem!
Zostawcie go! Nie, Kapilot!
Kreatorek! Miecz wyrzuciłem!
Co wy robicie?
Woda!
Polu! Ja ci tak ufałem, stary!
Niestety zginąłem, ale ta śmierć to był początek końca i to, kto mnie zdradził i kto prawie że wyzerował, zobaczycie za chwilę.
Dzień dobry.
Nie.
<laughs> Oj, kapilocik. Gdzie masz łóżko, powiedz mi?
No właśnie, ja mam w bazie takiego jednego gościa, mojego sojusznika, ale tylko czy wy go okradliście? Bo tu był staż, tak jakby.
Okradliśmy mu całą bazę i ją zamurowaliśmy. Dobra, kapilocik, słuchaj, ale chyba wiesz, chyba wiesz, czemu ze mną gadasz w takim miejscu.
Czemu? Czemu mnie zabiliście? Ja miałem trident, miałem seta, miałem trzynaście gapów, zmarnowałem potki.
To nie będzie pierwszy raz, kapilocik, jak umrzesz dzisiaj. To nie będzie pierwszy raz.
A co się stało z kreatorkiem?
Chyba uciekł.
Słuchaj, yy, mi się to nie podoba yy, i my jesteśmy kolegami. Ja tobie nic złego nie zrobiłem.
Dobra, kapilocik, nie będę obijać w bawełnę. Masz sojusz z S M i zniszczyłeś mi cztery spawnery.
No, już i na pewno. I jeszcze, jeszcze na środku wielką piramidę zbudowałem.
A, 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 zastanów się, co mówisz, bo zapamiętaj to. Będziesz się tu odradzać za każdym razem. Mogę cię zbanować z serwera, rozumiesz? Więc gadaj wszystko.
Kto, kto ci niby to powiedział? Ale to, to przypadkiem wyszła taka...
Kapilot. Kapilocik, powiem ci tak.
Nie!
Ja, ja się domyśliłem, że ty mnie z tą babcią bejtujesz.
Nie!
Ja się do, domyśliłem, stary. Ja specjalnie udawałem, że nie wiem, o co chodzi. Ale ty tak naprawdę chciałeś mnie wykorzystać. Ja uważam, że to serce mi się po prostu należy z ciebie.
Ale nie no, to, to, to cały czas jest!
Tak szczerze.
Kreatorek, podzielimy się sercami, ale proszę cię, nie przyplanuj, ja muszę z nim...
Ta... Jakimi sercami?
Ja wiem, jakie pytania zadać, ale Pewnie jego team już tu leci. Nie mamy dużo czasu. Po prostu muszę go przesłuchać.
Nie no, nikt tu nie biegnie, chłopaki ten, coś tam, coś tam robią.
Dobra, kapilot. Um, dobra, kreatorek, po prostu weź sobie jedno serce. Weź jedno serce.
Ej, no ale panie,
Dobra.
Idź na górę.
no, no stójcie, no, no stójcie, to dogadamy się. Ej, no, ale ja już mam osiem serc.
Nie, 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 słuchaj, słuchaj, słuchaj. Już wiesz, co się dzieje. Gadaj normalnie ze mną. No to, to na wszystko mi teraz odpowiedz.
No dobra, ok- okej, okej, okej.
Mogę cię wyzerować.
Okej.
Dlaczego masz sojusz z S-em?
Nie mam sojuszu z S M, jakby ja to... No, no ja, ja chciałem się na nim, na, na nim i na babci zemścić. No ja to jest taki, wiesz, to jest taki...
I zniszczyłeś nam cztery spawnery.
No, ale to nie wyglądało w taki sposób. No nie... No ale, ale... No dobra, ale to, to było przypadkiem i, i po prostu S mi dał za to serce. I...
O, dał ci za to serce.
Y, nie, nie, nie no Sagi, dogadamy, no nie no, ale...
Okazało się, okazało się, że S to serce dał mi w takim razie.
Ale nie no, dziś, nie no, ja żartowałem z tym sercem, to pro, proszę cię, no oddaj mi to serce, ja mam siedem serc już. Ja naprawdę, ja mnie...
Kapilot. Czyli mamy jeszcze siedem razy do pogadania sobie, ha?
Sagi, no proszę cię. No dobra, dobra, ja ci powiem, powiem ci co chcesz, ale nie, nie zabijaj mnie, ja naprawdę, ja już ostatnio, no i...
<laughs> Powiedz mi, dlaczego trzymasz z S-em.
Słuchaj, no jakby ja po prostu chciałem zabić Delmę. Ja chciałem zrobić wszystko, żeby Delma zginęła. I...
Chciałeś zabić mojego sojusznika?
Mm, ale... Nie, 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 stój, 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 stój. To nie wyglądało w taki sposób. To po prostu chodzi o to, że jakby... Yy, no... No jakby to my chcieliśmy taką ustawkę zrobić na Delmę i to potem wyszło, że, że się tam, on się, S się jakby dokleił do nas i jakby to tak przypadkiem wyszło.
Mhm.
Ja chciałem honorowej walki. No a wyszło, że się w pięciu wkleiliśmy w Delmę, ale to było totalnym jakby przypadkiem i, i
Mhm. Czyli, czyli chciałeś honorowo, ale wkleiliście się w mojego sojusznika w pięć osób.
ale przypadkiem, jakby to, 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 to nie jest, to nie jest
A nawet widzisz, ja nawet o tym nie wiedziałem.
jakby, słuchaj, dogada, dogadamy się, ja ci powiem, ja, ci, ja jestem rudy, ja mogę sprzedać kolegów, naprawdę. Ja sprzedam kolegów, i, ale tylko nie zabijaj mnie, proszę cię.
Mam, mam ważne pytanie, dobrze. Gdzie S ma bazę?
E, e, S, S ma bazę? Nie, nie, ale nie, ja, to, dobra, gdzie, ale, dobra, spokojnie. Ale jak, jaką bazę? O, o którą ci bazę chodzi?
A, czyli wiesz o wielu bazach.
Eee, o jednej?
Gdzie jest?
No dobra, jestem rudy, co mi zależy? W Netherze.
W Netherze.
Ale nie zabijesz mnie, nie zabijesz mnie.
Gdzie w Netherze? Gdzie w Netherze?
Oj, to ja muszę teraz mieć jakąś pewność, że nie stracę więcej serca. Ja mi poszły...
E, jest w Netherze na minus, minus, gdzieś tak, nie wiem, w połowie, no nie znam dokładnie, ale na minus, minus jest na pewno, ale nie, dobra, ale nie, dobra, nie zabijaj mnie, nie zabijaj mnie, ja mam sześćset.
<clears throat> O, i super! Czyli jest w netherze na minus minus gdzieś w połowie netheru.
No coś takiego, no nie, no dokładnie ci nie powiem, no nie wiem jak to tam jest dokładnie.
Dobra, ostatnie pytanie, kapilocik, i już kończymy.
Ale nie zabijesz mnie.
Nie, jak już będziemy normalnie gadać, to nie. Ja już zabiłem cię wystarczająco razy. Już uważam, że zemściłem się za nasze spawnery, za Withera w naszej bazie i mam nadzieję, że już więcej sojuszu z S-em mieć nie będziesz.
Nie, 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 ja, ja jakby, ja już jestem cztery serca w dupę, ja już więcej nie chcę mieć z nim nic wspólnego i, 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 ale jakby więcej mnie nie zabijesz, tak?
Mhm. Mm, jak mi odpowiesz na ostatnie pytanie.
No nie będę miał sojuszu więcej z nim, no.
Nie, to nie było ostatnie pytanie.
A jakie było ostatnie pytanie?
Gdzie N jeden ma bazę?
No nie, no ja nie, nie mogę być aż tak rudy, no. Dobra, ale słuchaj, nie możemy, nie możemy się jakoś inaczej dogadać?
No jak chcesz się, kapilocik, dogadać? Jak chcesz się dogadać?
No, no, no nie wiem, naprawdę, jako, jakoś się dogadamy. Jak po prostu, jakby wiesz, no, wyobraź sobie to, ja mam aktualnie sześć serc. Nie mogę już trzymać z S-em. Jak ja się wypnę na chłopaków z N jeden, ja zostaję z niczym.
Mhm. Nie musisz się na nich wypinać, po prostu powiedz mi, gdzie macie bazę, a oni się o tym nie dowiedzą. Nic tam nie zrobię. Muszę mieć po prostu przewagę na serwerze, kapilot. Nic tam nie zrobię, obiecuję ci.
I...
Nie ukradnę itemów, nie zgrifuję, nie zniszczę wam spawnerów tak jak ty zrobiłeś to mi. Po prostu chcę wiedzieć w razie czego.
Ale słuchaj, to... Ale już, już masz bazę S-a, nie starczy ci to? Masz... masz...
Nie, nie mam jeszcze, mam, mam, mam informację, gdzie mniej więcej to jest.
No, no ale no to jest chwila, moment, żeby pójść po Netherze i posprawdzać. Ja straciłem kolejnego sojusznika, bo kreatorek to był też mój sojusznik. To co, ktoś tam przyszedł? Nie, na pewno. To tutaj się...
Właśnie dziwię się, bo nikt z moich sojuszników mi nie chce odpisać. Kapilot, powiedz mi jeszcze jedno, czy ty podałeś swoim sojusznikom kordy?
Nie.
To dlaczego nikt z moich mi nie odpisuje?
Może coś robią teraz? I, i po prostu są zajęci?
Spokojnie, kapilot. Nie, wy, nie, wy, nie wyzeruję cię, nie jestem taki jak S. Po prostu pamiętaj, żeby trzymać po dobrej stronie. Ja cię nawet ratowałem od Delmy, jak cię bił. A ty zniszczyłeś mi spawnery. Zaraz tu wrócę, zostań tu. Jeśli ktokolwiek ode mnie zginie, wyzeruję kapilota.
Ale kto zginie? Co, co tam się dzieje, Sagi? Bo ja nie jestem w temacie w ogóle.
Kapilot?
Ja?
Jedziemy na przejażdżkę.
Jaką przejażdżkę?
Fajną.
Nie, nie, ale...
Kapilot, witam ciebie. E, tu, tu? Poczekaj, co ty robisz?
Kto?
O nie, tu twoje łóżko. O Boże, to, to, to nie tu na pewno. O, tu zapraszam ciebie i nawet nie myślę o ucieczce, bo cię wyzeruję.
Nie.
Chodź tu, już! Nie masz czasu. Raz, tam jest tyle osób.
Co to jest?
Dobra, spokojnie. Chodź tu, czekaj. Kapilot, wsiądź sobie w wagon. Wsiadaj w ten wagon. Wsiadaj go, wsi- wsiądź, wsiądź, wsiądź.
Ale, ale po co?
Wsiadaj! Powiedział, wsiadaj!
Ale...
Bo cię zabiję.
Dobra.
Wsiadaj w wagon.
Ej, ale gdzie, gdzie ja jadę? Gdzie ja jadę?
Witam, klikaj w łóżko.
No ale po co mam... Ej, ale kliknięcie łóżka jest analogiczne z tym, że...
Posłuchaj mnie, kreatorek czeka przy drugim łóżku. E, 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 chcesz, żebym cię teraz zabił? Kreatorek cię wyzeruje po drugiej stronie.
Nie, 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 dobra, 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 dobra.
Klikaj w łóżko. Klikaj w nie.
Kliknąłem.
Kliknij. Kliknij, nie kliknąłeś, kliknij. Wyjdź z niego, nie niszcz go. Idź do przodu, tędy.
No to idź, idź pierwszy, ja jestem gentleman.
Idź pierwszy, idź pierwszy.
<laughs> Nie. Co to jest za boks?
Słuchaj mnie, kapilot. Spójrz do góry. No spójrz, patrz tu.
Co to jest?
Tam u góry jest mechanizm, który właśnie się aktywował. Wokół nas okrąża nas y, mechanizm redstone'owy, który równo za dziesięć minut otworzy tą klapę u góry. Tam jest Ravager, który spadnie na ciebie i zabije cię za każdym razem, jak się zrespisz. Możesz im nawet podać teraz kordy i zobaczymy, jak twoi sojusznicy szybko cię uratują. Mają dziesięć minut, tak właściwie już dziewięć minut trzydzieści sekund. E, no bo zaraz to spadnie, a już ci nie muszę tłumaczyć, że...
Dozorca!
O.
Jezus! Dozorca Sagi! Dozorca! Nie, nie rób tego!
No tak, no tak.
Nie rób tego! To, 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 to był dozorca!
No tak, no tak, poczekaj tam, kapilot, poczekaj. Oddaj mi wszystkie bloki, jakie masz. A wiesz co? Sam sprawdzę, jakie bloki masz po prostu.
Oddałem, oddałem, obiecuję, obiecuję, oddałem, oddałem, oddałem wszystko, oddałem wszystko. Nie!
Serce. Podnieś, podnieś, podnieś. Nie podnoś tego kobla, nie podnoś go.
Mówiłem, że oddałem wszystko.
Więc powodzenia, mam nadzieję, że twoi sojusznikom zależy na tobie i cię szybko uratują, bo tak jak już mówiłem, zaraz zostaniesz wyzerowany i to nie przeze mnie, tylko przez Ravagera.
Nie no, ale Sagi, nie zostawiaj mnie tu. No. Nie!
Trzymaj się, kapilot, i mam nadzieję, że już się nauczyłeś na przyszłość.
Tak, nauczyłem się, już nie musisz, weź tego. Ciąg dalszy nastąpi, a wy kliknijcie w ten film, bo to live, który właśnie trwa.